Hej, hej, witajcie w kolejnym vlogu. Mam na sobie okulary w przyczepie, bo mi się wydaje, że do tej bluzki tak to fajnie <laughs> wygląda. A prawda jest taka, no, mam związane włosy w kucyk byle jak. Mam na sobie tą taką tunikę, Pokazywałam wam ją w którymś haulu. Ona jest chyba z tej stronki Person Mall. W każdym razie z tej którejś azjatyckiej stronki. No stój ładnie. I ona jest takim, wiecie, wielkim Batmanem, więc akurat na Hel to idealnie tutaj pasuje. Mam pod to spodenki, ale totalnie nie musiałabym, bo jest na tyle długa, że spoko. No i wstałam dzisiaj rano i patrzę, piękna pogoda, więc się szybko przebrałam w kostium, ale zanim zdążyłam zjeść śniadanie, to już się zachmurzyło. A teraz znowu jest piękna pogoda, <laughs> pokażę wam. Sushi, hej! Widzicie, a teraz znowu jest piękna pogoda i tak w kółko. W ogóle urwała się firanka, ale będzie krzyczał. Tak. <laughs> I powiem wam szczerze, że miałam już dzisiaj nie nagrywać vloga. Mówię, nie, już tyle was tu zamęczam sama swoim gadaniem z przyczepy, że pewnie wam się już mega znudziło. I właśnie wrzuciłam nowy film i zaczęłam czytać komentarze od was. I piszecie, że o nie, już wyjeżdżasz z Helu, koniec vlogów i <laughs> nie ten, będziemy tęsknić i jaka szkoda i w ogóle i zrobiło mi się tak miło i mówię, no dobra, no to nagram jeszcze jednego, bo ja bardzo lubię nagrywać, tylko zawsze się martwię, że wrzucę coś, co wam się nie będzie podobało i stwierdzicie, że co ty wrzucasz. No ale skoro tak, o właśnie, może założę mój zegarek, dawno go nie nosiłam. <laughs> Dawno go też nie nosiłam, bo jak byliśmy tu ze znajomymi chyba w ostatni weekend w przyczepie, to wyszliśmy na śniadanie, oni jeszcze spali, nie zostawiliśmy im klucza do przyczepy i <laughs> wynieśli wszystkie, spakowali wszystkie cenne rzeczy i wynieśli do samochodu. A tutaj właśnie pytacie o to, szczerze, właśnie jak to jest na Helu, czy nam nikt nie kradnie, jak wyjeżdżamy. Słuchajcie, no też to, na co niektórzy zwrócili uwagę, że generalnie te kempingi na Helu to nie jest tanie miejsce, raczej wręcz przeciwnie drogie. Ale no to też nawet nie o to chodzi. No tutaj zostawiam, nie wiem, telefon na wierzchu, zostawiam przyczepę otwartą, jak gdzieś idę i tutaj się nic nie dzieje, tu nic wam nie zginie. Możecie zostawić komputer, telefon. Tomek kiedyś zostawił ostatnio iPhone'a na leżaku na plaży nad zatoką. I tutaj naprawdę, no nie wiem, wszyscy zostawiają kajty, sprzęt, który kosztuje po kilka tysięcy. I oczywiście, że zdarzają się takie wypadki, że coś komuś zginie, ale raczej to są przypadki, że po prostu ktoś, złodziej wejdzie z zewnątrz.
Bo tak tutaj ludzie między sobą to, wiecie, tutaj dzieci sobie biegają, <laughs> tutaj dzieci biegają, się bawią razem, zwierzęta biegają, naprawdę jest mega bezpiecznie. Jeżeli o to chodzi, to absolutnie się akurat o kradzież czy takie rzeczy to nie ma strachu. A co do mojego powrotu, no to powiem wam, że lubię tutaj być, fajnie mi się tutaj siedzi i wszystko fajnie, no ale lepiej by było z Tomkiem, no, że on <laughs> nie może, może tylko dojeżdżać na weekendy. No to już powiem wam, że już bym chciała wracać. Już fajnie, fajnie, ale 3 tygodnie już chciałabym wracać do domu. Chociaż podobno w Łodzi i w ogóle w centralnej Polsce są mega upały, tutaj <laughs> tylko jest taka pogoda w kratkę. Do tego cały czas jest remont naszego budynku, więc pewnie nie będzie jakoś super fajnie, ale już się stęskniłam i generalnie no wieczorami jak nie jesteśmy razem i siedzę i oglądam YouTube, no ile można. <laughs> Już mi się tęskni za normalnym trybem dnia. Ale może jeszcze wpadniemy na Hel na chwilę, to nie mówię, że... W każdym razie dzisiaj jest piątek, bo wy to też oglądacie z pewnym opóźnieniem. Dzisiaj jest piątek, jeszcze weekend przed nami. Dzisiaj sushi, nie liż nogi, bardzo cię proszę. Dzisiaj Tomek przyjeżdża do mnie na weekend i już pakujemy rzeczy i wracamy w niedzielę. Tak, bo właśnie wy to zobaczycie pewnie dużo, dużo później, dlatego już teraz będę podpisywać daty, bo no tak, wiecie, ja wrzucam nie za każdym razem vlog, tylko czasami inny film, żeby było na przemian, a też zaczęłam wrzucać z dużym opóźnieniem, bo miałam problemy z internetem, dlatego wy to widzicie tak trochę później. No i właśnie chyba we wczorajszym vlogu wam to mówiłam i byłam, o, pociąg słychać. Szukam, muszę kupić japonki, bo naprawdę bez wszystkiego można przeżyć na Helu, ale nie bez japonek, po prostu to jest podstawa. Pod prysznic do chodzenia, <laughs> wiecie, podstawa. I jak szłam wtedy przez te szuwary, to widzicie, nie wiem, czy to zobaczycie, ale tu mi się wyrwało, nie chcę tego wyciągać, to się jeszcze trzyma, ale jak idę, to mi wystaje i to mnie uwiera, a poza tym jak idę pod prysznic, to tu mi się woda nalewa i tak się czuję moja. Czy wiadomo, że no to... No nie wiem, w każdym razie muszę iść kupić japonki. Wczoraj byłam tam na Trójce, ale tylko były hawajansy chyba po 100 zł. Mówię nie, więc pójdę tutaj, przejdziemy się z sushi, tak? Na spacer u nas na kempingu. Idę właśnie zobaczyć, bo no nie da rady, a mam jeszcze w domu drugą parę japonek i kazałam Tomkowi znaleźć, ale nie mógł znaleźć, więc tak. Taka historia. No i nie wiem właśnie, czy idziemy na tą plażę, czy nie idziemy, czy to jest słońce, czy to nie jest słońce. Masakra. Cholera wie. Będzie outfit spod parasola i spod pajęczyn.
Nie, tak się chyba nie. No nie mam was jak inaczej postawić, ale generalnie tak to wygląda. Idziemy z Sushi na spacer po lesie, tak? Sushi na spacer po lesie, tak? I zazwyczaj nie vloguję właśnie, jak gdzieś tak jestem, bo się wstydzę. Ale tutaj teraz jest pusto chyba. Wszyscy poszli na plażę, chociaż nie ma słońca, ale widzę, że wszyscy tak wyczekują. Czy tutaj teraz świeci, ale są takie chmury. I często mi piszecie, że co ja robię na tym Helu, że jestem sama i nic nie robię i w ogóle. Ale wiecie co, to jest tak, że jak jestem w Łodzi, to po prostu tyle rzeczy się dzieje. Zawsze tyle rzeczy do zrobienia. W weekendy też bardzo często albo gdzieś wychodzimy, albo się spotykamy ze znajomymi, albo coś się dzieje. I po prostu jak jest taki czas, że właśnie można nie to, że nic nie robić, ale jakby delektować się życiem. I tak jak teraz idę po tym lesie, jest naprawdę tak pięknie. Pamiętam, ostatnio wracaliśmy z plaży ze znajomymi i zaczął padać deszcz, była tęcza, ale świeciło słońce i tutaj przez tą całą zieleń tak przeciekały te krople. To było takie ładne, do tej pory to pamiętam. I powiem wam, że naprawdę to mnie cieszy, takie małe, proste rzeczy, że kiedyś jak byłam młodsza, to wiecie, chciałam iść gdzieś do knajpy na obiad, albo chciałam iść na zakupy i to były moje rozrywki. Teraz nie wiem, czy zmądrzałam, <laughs> dojrzałam, czy to przychodzi z wiekiem, czy nie wiem, ale po prostu dla mnie właśnie iść na spacer, po prostu sobie posiedzieć z Tomkiem razem, że nie muszę gdzieś biec na imprezę, nie muszę gdzieś wychodzić, nie muszę się stroić, nie muszę robić zakupów, wiecie, że właśnie gdzieś spokojnie iść sushi na spacer, coś, jakiś ptaszek sobie ćwierka, jest pochmurno, ale przychodzi słońce przez chmurę. Kiedyś to wiecie, bym się denerwowała, że nie ma słońca, muszę się smażyć, opalać. Teraz nawet nie chcę się opalać, bo wiem, że to nie jest dobre dla mojej skóry. Znaczy wiecie, w sensie opalać, że leżeć plackiem cały dzień na plaży. I to jest takie naprawdę i nie wiem, czy chyba wam o tym nie opowiadałam, ale kiedyś pracowałam w takim miejscu, gdzie miałam dyrektora, który był takim bardzo konserwatywnym <laughs> człowiekiem. Tak tylko mogę to ująć. W każdym razie myślałam, że nigdy byśmy się nie dogadali, jakoś bardzo się polubiliśmy. No i on zawsze do mnie mówił: dziecko, wiesz jak to jest w moim wieku, jak się budzisz po Sylwestrze, to mija parę dni, tak już jest następne Boże Narodzenie.
I wiecie co? Faktycznie tak jest. No, nie czuję się stara, nie jestem stara, ale jestem starsza i powiem wam, że faktycznie tak jest, że niedawno była Wielkanoc, niedawno było poprzednie Boże Narodzenie, niedawno byliśmy w górach, a teraz są wakacje, a my już planujemy Sylwestra i to wiecie, teraz są wakacje, jeszcze miesiąc, później będzie jesień. O, ktoś tam idzie. Więc dokończam tutaj. Będą wakacje, skończą się wakacje, będzie Boże Narodzenie, Sylwester i tak w kółko, i tak w kółko. I ten czas przecieka przez palce i po prostu tracimy te ważne chwile. Wiecie, to wszystko gdzieś przecieka przez palce. O nie wiem, taka refleksja mnie naszła. Chowam aparat, bo ktoś tam idzie się wstyd. Okej, jestem z powrotem. No więc <laughs> tylko tyle właściwie chciałam wam powiedzieć, że cieszcie się życiem. Ja nigdy nie chciałam, żeby mój kanał był jakiś taki, wiecie, pouczający, że macie robić to czy tamto, robicie dobrze, robicie źle. Ja zawsze powtarzam, że rób tak, jak uważasz, to jest twoje życie. Słuchaj porad innych, patrz, ale wyciągaj wnioski i zawsze rób tak, jak ty chcesz, jak tobie jest wygodniej, jak ty czujesz w głębi serca, bo to jest twoje życie, nikt go nie przeżyje za ciebie i nie żyjesz dla mamy, taty, koleżanki, chłopaka, męża, dzieci i tak dalej, tylko żyjesz dla siebie. A jak ty jesteś szczęśliwa, to też twoi bliscy wokół są szczęśliwi, to tak działa. Więc <laughs> żebyście mnie źle nie zrozumieli, są moje takie przemyślenia, ale też mówię, no do pewnych rzeczy się dorasta. Ja pamiętam właśnie, jak pracowałam we Wrocławiu. A, znowu ktoś idzie. Jak pracowałam we Wrocławiu, to ja wracałam do Łodzi pociągiem. Pociąg chyba jechał 4 godziny czy coś takiego i pamiętam, że siedziałam w tym pociągu i patrzyłam na jakieś takie zielone lasy, tereny w ogóle za oknem i sobie myślałam, kurczę, jak było fajnie po prostu wysiąść z tego pociągu, się zatrzymać na chwilę i pochodzić po czymś zielonym, po prostu tak mi tego brakowało. <laughs> Tak. <laughs> Nie wiem w sumie, do czego to zmierzało. W każdym razie właśnie, jak ktoś mnie pyta, co ty robisz na tym Helu, to ja lubię być sama i mi to kompletnie, no biegnie już. Ja lubię być sama, mi to kompletnie nie przeszkadza. I ja zawsze umiem sobie znaleźć zajęcie i jest fajnie po prostu. No zobaczcie, doszłyśmy prawie do Władysławowa, tam widać plażę, a tu taka chmura, ale jest zupełnie bezwietrznie. Nic nie hałasuje, tak jak zazwyczaj. Tam jakiś chyba kuter stoi. Zobaczcie, w chałupach jest super, że naprawdę jest mało ludzi na plaży. Nie tak jak w Jastarni czy gdzieś, tylko tutaj ja już odeszłam daleko, daleko od naszej plaży, a nadal jest pusto, a tam we Władysławowie już widać skupisko ludzi. Tak, sushi? Mam nadzieję, że to na nas nie lunie, bo nie wyglądają te chmury zachęcająco, ale Wrócimy sobie nad morzem, tak Suszek? Czekajcie, muszę moje buty, bo oczywiście nie mam japonek. Więc wrócimy sobie plażą i taki spacer. Niby nic, ale to jest takie mega relaksujące i przyjemne i nie wiem, ja po prostu tak lubię. Hamak time. Oglądam YouTube'a. Jak widzicie, pogoda nie jest najgorsza, ale nie jakaś taka, nie jest jakoś super ciepło. Nad zatoką pusto. Nikogo nie ma, nikt nie lata, nie ma wiatru. Sushi, a tu mnie ktoś molestuje, pokaż się. Ktoś by chciał na hamak do mnie, tak? Hej, hej, to znowu ja. Jest już prawie wieczór, która jest nas po 6. I nie wiem, czy wam mówiłam, chyba tak, że dzisiaj przyjeżdża Tomek. I właśnie mówi, że robi zakupy i że kupił mięso na burgery i będzie robić burgerki. Więc ja mam misję, żeby iść kupić pomidora, <laughs> ogórka, czyli ogarnąć warzywa, wiadomo. I lód i kole do whisky. Więc przejdziemy się z sushi. Słuchajcie, jest taka dziwna pogoda. Sama nie wiem, raz wychodzę, jest mi ciepło, w tym raz zimno. Nie wiem, ale już nie będę jak pogodynka wam gadać, ale chcę wam jedną rzecz pokazać. Czekajcie. Czekajcie, no i tak nigdzie nie odejdziecie. <laughs> Każdy zawsze ze mnie śmieje, no przecież czekają, nigdzie nie pójdą. Chciałam wam pokazać te leginsy, o które było tyle, leginsy getry, no kurczę, i tam ktoś, to nie są getry, są leginsy, no po polsku getry, leginsy, obojętne, wszyscy wiedzą, o co chodzi. I to są, ja je pokazywałam na Instagramie, to są, widzicie, to są zwykłe takie do biegania, one nawet tutaj mają kieszonkę, tutaj mają ekspresy, w środku mają gumę i to jest F&F. Już chyba wam o tym mówiłam, ale pokazuję jeszcze raz, bo... A to tam w ogóle założę i tak mnie nie widzicie. I wiecie co, w zeszłym roku jak byliśmy na Helu na majówce, w zeszłym nie, 2 lata temu, to jedna z moich znajomych właśnie miała leginsy, te takie Just Do It, to jest Nike, Reebok, no wiecie o co chodzi, chyba Nike. I miała je w taką jakąś galaktykę, czy ciapki, czy coś i bardzo mi się to spodobało. Ale nie mogłam nic takiego znaleźć, co by miało fajną jakość, co by w sensie, wiecie, nie było bawełniane i się nie rozchodziło na tyłku i też nie kosztowało jakoś strasznie dużo. I ostatnio właśnie jak byłam w Tesco, no tylko że to było przed wjazdem, czyli z 3 tygodnie temu, przechodziłam przez sekcję ciuchów, kupując swoje piżamki ulubione oczywiście. No i zobaczyłam, że są ciuchy sportowe, znaczy w sensie takie do treningu w Tesco. I właśnie były te leginsy i były jeszcze w przecenie za chyba 40 zł albo jakoś mniej nawet.
Nie wiem, czy da się to... O! Widzicie, fajnie akurat na hel właśnie do tych butów, do takiego t-shirtu. Taki styl, a później sobie wykorzystam normalnie na siłowni, bo są naprawdę fajnej jakości, są porządne, nic się tam nie rozłazi, nie prześwituje. Także to chciałam powiedzieć i czytałam, spędziłam w sumie większość czasu na czytanie, odpowiadanie na komentarze, bo dzisiaj internet był szczególnie łaskawy. Dla mnie chciałam wam bardzo podziękować, bo dawno nie miałam tak miłego odbioru i tak miłych komentarzy, naprawdę, po prostu no nie wiem, co mam powiedzieć. Bardzo, bardzo się cieszę, że wam się <laughs> podobają moje vlogi, moje filmy i no naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Jestem w szoku, szczerze mówiąc. I ile was jest i jak w ogóle to wszystko szybko przyrasta i no wow, także <laughs> dziękuję wam bardzo. Po czym poznać, że lew przyjechał?
Lew? Lew, ten co go nie ma w czołówce, to ten lew?
<laughs> A teraz
Czy to jakiś inny lew?
<laughs> Lew się bulwersuje, że go w czołówce nie ma. No ale to musicie mu powiedzieć, że powinna być czołówka vlogowa ze słoniem i z lwem, a wszyscy się na mnie dziwnie patrzą, że gadam do kamery. A normalna czołówka powinna być normalna.
Lew, teraz to lewek przyjechał, a w czołówce lewka jakoś nie ma.
A sam lewek wymyślał czołówkę, a teraz tak gada, zawsze tak ściemniasz.
No, lew wymyślał czołówkę, a nie mówił, że słoniu, żeby zrobić lewka, małego lewka.
Ale na końcu, a nie na początku.
No, na początku tym bardziej byś się nie zgodziła, jak nawet na końcu małego lewka nie chciałaś umieścić.
No to, ale mówię, że powinna być...
Ale dziękuję widzom, dziękuję, oni się wypowiedzieli w tej sprawie.
<laughs> Oni pamiętają.
Nie ubyło ci tam subskrypcji?
Pewnie coś ubyło. No ale to mówię, kurczę ciemno, to mówię, że powinna być do vlogów taka czołówka.
Dlaczego to wszystko tu może jest?
No to nie ja to położyłam, to wy tak zostawiliście po ostatnim wyjeździe, ja tu się do niczego nie dotykałam. I chciałam powiedzieć tylko, że troszeczkę się firanka urwała.
Oczywiście. Oczywiście. Sama się urwała.
I zasłonka też się urwała i z drugiej strony też się trochę urwała.
Sama. Też się wszystko pourywało, tak? Dobrze, że przyczepa stoi, tak? Jestem dumny. Jakiś pomidor do tego, czy coś, ty się tym zajmiesz, tak?
Tak, zaraz pokroję. Tak. Czekaj, pokażę.
A to mi pokroisz?
Dobrze, a to nie grillujesz tych papryczek?
Nie, nie grilluję, one będą... A może je zgrilluję? Nie.
Bo zawsze je na patelni podsmażasz.
To mogę trochę podsmażyć.
Bo to są te chili.
Mhm. Słuchaj.
No.
A nagrywasz?
Nagrywam.
To ja mam dowcip.
Poczekaj, chciałam pokazać sushiego, jak sobie łapy grzeje.
No właśnie, ja mam dowcip o sushi.
No.
Wiesz, czym się różni sushi od lwa?
No.
<laughs> Sushi jest w czołówce. <laughs>
<laughs> Bardzo śmieszne. Ale powiedz, że sam wymyślałeś tą czołówkę i sam ją robiłeś, a teraz będziesz gadał tak, jakby cię słoń nie chciał w czołówce. Mówię, że trzeba zrobić drugą czołówkę do vlogów ze słoniem i lwem.
No, drugą oczywiście.
No, drugą!
Taką ukrytą.
Ciemno jest. Lew z pizzą na twarzy.
Ona będzie włączona tylko wtedy, kiedy ja będę oglądał filmy.
<laughs> Ty nigdy nie oglądasz.
Oglądam, oglądam.
Sushi, widzisz, o, jak ci zimno, bluzę chcesz, co? Już trzeba bluzę założyć psu, tak? Bo się trzęsie. Sushi. Sushi! Chodź, ubierzemy psa. Pokazuję hambiaczki. Masz jeszcze jakiś dowcip o sushi, o lwie?
Czym się różni słoń od lwa?
No. Czym?
No jak to czym? Słoń jest w czołówce.
Trąbą. Bardzo śmieszne. A gdzie jest sushi? A, jest tam. Jesteś? Dobra. Mamy już boczki zrobione. Mamy cheddar do hambiaków. Mamy kolesław, mamy pomidorek, ogórek kiszony, jalapeno, musztardę, ketchup i piwo. Akcja cheddar.
Co ty robisz?
No mam nakładać ser?
Tak, a ja nie widać mnie?
Nie, nie widać cię, nie bój się.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze nie. A zrobimy tak teraz.
Ale może
Po całym, po całym.
po całym, tylko za duży jest, złamany na dwa. No już.
Dobra, i teraz. Dobra.
Bo cheddar się wolno robi wbrew pozorom. O Jezus, jak to... Muszę iść z drugiej strony.
Widzisz, co ja przeżywam, widzisz? Słoń, słoń, wiesz, czym się różni kicia od lwa?
Wiem.
Czym?
Jest w czołówce.
Kto?
Kicia.
No przecież nie lew. Dało radę. O kurde.
Dało radę? Ale się jarają. Dawać ci talerzyk?
No jak najszybciej.
Dobra, akcja burger, zaczynamy. Obojętne, który mój?
Nie, no bułka twoja jakaś, tylko nie wiem, która jest twoja, mi to obojętne.
O, to chyba tamta jest moja. Tak, ta jest moja. Część pierwsza. Część druga.
No i teraz musztardka. Odkręć lew.
<clears throat> Lew, którego nie ma w czołówce?
<laughs> Ale jest we vlogu. Dobra. Teraz ogóreczek kiszony. A nie, jeszcze kurczę powinien być ten boczuch, nie?
No a jak?
Kurde, trzeba go przekroić chyba, bo za duży będzie, nie zmieści mi się do buzi. Mhm. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. To jest dzieło sztuki grillowej lwa. Kroiłam ci te papryczki, jak teraz oblizuję palce, to jest ostre, więc nie wiem, jak ty chcesz to całe zjeść w hamburgerze.
Ostre mówisz?
No, naprawdę, mega. Tadam! To muszę im pokazać. Ja! Zobacz, jak wygląda mój burger.
No rzeczywiście, kurde, ostro, jak nie wiem.
No! <laughs> Nie wkładaj tego za dużo.
<laughs> Ups. No całe dwie położę.
Całe włożyć dwie do tego hamburgera?
No nie papryczki, tylko kawałki takie grubsze.
No to się będziesz pił piwo na raz. Dobra, ja próbuję. O! A, oho! Tak.
Nie nagrywaj.
<laughs> Tak wygląda lew po zjedzeniu papryczek. Ja, słuchajcie, mnie pieką usta od tego, że leżał na tej samej tacce kotlety i czuję się jak po jakimś błyszczyku mega powiększającym usta. <laughs> Biegnie lew z wodą mineralną.
Zdradliwa małpo.
<laughs> Mówiłam? Okej, zrobiliśmy już grilla. Najedliśmy się. Lew sobie pożartował. Masz jeszcze jakiś dowcip na koniec?
Pożartował, pożartował, to nie jest, wiesz, mam mnóstwo dowcipów.
To zachowaj na jutrzego vloga, bo dzisiaj już kończymy. I do zobaczenia jutro. Trzymajcie się.
Zróbmy jakieś wyzwanie, że jak będzie coś, ileś czegoś, to będzie lew w czołówce. I słonio to zadba.
No to powiedz, jakie chcesz wyzwanie, proszę.
Nie wiem, obojętnie, będzie 5 lajków pod filmem, to będzie czołówka z lwem.
<laughs> Nie, tak.
No widzisz?
5 lajków. <clears throat> Dobrze, przemyślimy tą kwestię. Do zobaczenia w następnym vlogu. Jeszcze dzisiaj jest piątek, jeszcze mam sobotę i niedzielę, także jeszcze
Wiesz, ja nie chcę być w nazwie twojego kanału, ja chcę być tylko w czołówce, jako część twojego życia, tak jak Kicia i Sushi.
włosy. Nie wiem, czy prosto, czy krzywo, czy dobrze, czy łyso wyglądam, ale wiatr jest tragiczny, wszystko mi się klei potem do twarzy. Mam poczochrane te włosy, także związałam.